Rzeka jest zamarznięta, jeziorka, proszę bardzo. Jakby kto nie wierzył. Tylko tutaj na wodospadzie jest jako tako. Macie. Wszystko zamarznięte. Mrozy się dały stałe cały czas. No, już paluszki, puszki marzną, także o, proszę bardzo, tutaj też wszystko skute lodem jest. Zobaczymy, pociąg będzie jechał pewnie. O, mazowieckie poleciały biało-zielone. O, wszystko skute lodem. No dobra, no i paluchy marzną.